Châtelet.
Wielka kula do nas goni, ten parasol cię ochroni. <laughs>
Przepraszam bardzo, to znowu pan, co pan tu robi?
Sprzedaję gadżety na koniec świata. <laughs> Firma Happy End. No. <laughs> Tak jest, proszę pana, proszę bardzo.
Gadżety?
Każdy pragnie ocalenia, mam maszynkę do golenia. <laughs> No.
Przepraszam, ale maszynka do golenia to chyba nie jest gadżet na koniec świata.
No. Jest.
Dlaczego?
Bo to jednorazówka. No.
No dobra, przepraszam, a te bunkry to pan jeszcze ma?
No. Bunkry? A, mam jeszcze. Ostatnie sztuki mam, tak?
Ej, w tej głupiej czapce.
Jeszcze. No. O, co?
Masz bunkier?
Mam.
Mogę se kupić?
No możesz, pewnie, młody kolorowy. A pieniążki są?
No co?
Pieniążki, many.
Tak, mam.
Są? Tak?
Wszystkie oszczędności wziąłem.
No to...
Świnia pękła, także świesta na mieście.
Świnia. Świnia piękna, świnia. A jak dużo pieniędzy? Masz dużo?
No mam dużo, wszystko wziąłem.
No to mów ile masz. Mów ile masz.
16,50. Tylko jeszcze muszę fajki kupić.
<laughs> Słuchaj, młody, za 16,50 minus fajki, to ja ci mogę sprzedać bardzo fajny karton po butach, to se na łeb nałożysz, wie?
Minus fajki. No.
<laughs>
I to zadziała?
A zadziała! Ludzie będą mieli się taką polewkę w sam raz na koniec świata. <laughs> No.
To ja poproszę, kiedy się mogę spodziewać kuriera?
No wiesz, ale kiedy ten koniec świata?
No dzisiaj.
Dzisiaj. No to ja tak będę dzwonił w przyszłym tygodniu, nie? No, no. <laughs>
Drodzy Państwo, na szczęście
No. <laughs>
dziękujemy już panu.
No.
Dziękujemy, dziękujemy. Pan się